To już trzeci raz, gdy wiosną Wydział Biologii Uniwersytetu Szczecińskiego zaprosił mieszkańców naszego miasta w swoje progi. Działo się wiele, bo właśnie wiosną biolodzy mają nam najwięcej do zaprezentowania.
Atrakcji jest bardzo dużo, ponad 50 rozmaitych typów zajęć w postaci warsztatów, wykładów, pokazów, konkursów, laboratoriów. Dużo nowości, a dużo też takich, na które przychodzą do nas już nasi stali zainteresowani ludzie z całego województwa, uczniowie, nauczyciele, rodzice, dzieci. Otóż okazuje się, że w przypadku tej naszej wiosny największe zainteresowanie budzą takie zajęcia, które pozwalają na bezpośredni kontakt z mikroskopem, z żywymi zwierzętami.
Dlaczego śmiech odchudza i leczy? Dlaczego cisza to luksus? Co mówi do nas pies? Na te i inne pytania mieszkańców, w tym uczniów szkół podstawowych i gimnazjów, przez kilka godzin cierpliwie odpowiadali naukowcy. Największym zainteresowaniem cieszyła się oczywiście prezentacja laboratoryjna, ale także obecność żywych zwierząt.
Mamy węże w nowej odsłonie, wcześniej też już były węże, ale tym razem były w bardzo niewielkich grupach, gdzie ten kontakt ze zwierzętami był bardzo intensywny. Można było dotknąć tą aksamitną skórę węży, poznać ich zwyczaje. Bardzo wiele ciekawych wykładów, chociażby blok psi. Wykłady, które już miały miejsce między innymi o śmiechoterapii. Dużo informacji na temat fitoplanktonu.
Węża można było dotknąć, potrzymać, dowiedzieć się bardzo interesujących informacji na temat życia tych niezwykłych gadów.
Nie występuje nigdzie, on występuje w hodowli. To jest mieszaniec dwóch gatunków, które się w naturze nigdy generalnie nie spotykają i jest produktem zamierzonych działań hodowlanych człowieka. My chcemy wyhodować węże o jak najbardziej atrakcyjnym ubarwieniu, o atrakcyjnych dla nas cechach zachowania, czyli spokojne, dobrze jedzące i mogą być po prostu idealnymi zwierzętami, idealnymi wężami domowymi.
Dzieci były zafascynowane wykładem.
Nie może zawiązać się na słupek. Znaczy może, ale nie przeżyje tego. Będzie miał złamany kręgosłup, a wąż, jak widać, przesunął słupek do tyłu i się rozwinął.
Wiosna Biologów to kontynuacja bardzo udanych Nocy Biologów, które przyciągały na Uniwersytet Szczeciński dziesiątki mieszkańców. Wydarzenie jest połączone z dniami otwartymi wydziału. Uczelnia Wyższa ma nadzieję, że tego typu wydarzenia przyciągną na ulicę Wąską i Felczaka przyszłych studentów, którzy podczas wykładów i prelekcji zainteresują się światem przyrody i biologii.
Prawdę mówiąc, nasze działania biegną w dwóch kierunkach. Chcemy zmienić w świadomości Szczecinian takie myślenie, że jak przyrodnik, który gdzieś tutaj bada cokolwiek w obrębie na przykład Parku Kasprowicza, to na pewno będzie przyrodnik z Akademii Rolniczej. Otóż chcemy też pokazać, że właśnie istnieje Wydział Biologii Uniwersytetu Szczecińskiego, że pasjonaci u nas pracują. I tą świadomość chcemy zmienić u wszystkich. Zaczynamy od przedszkolaków. Mieliśmy tutaj dzieci z grup przedszkolnych, mamy uczniów z podstawówki, z gimnazjów, liceów, mamy osoby dorosłe, rodziców z dziećmi.
Wiosna Biologów przyciągnęła więc gimnazjalistów, licealistów, ale i dorosłych mieszkańców miasta. Wykłady mają bowiem uniwersalne zastosowanie, przydadzą się na lekcjach przyrody, ale i w codziennym życiu.